A jesteśmy na regatach youtuberów, mamy słabe połączenie, ale jesteśmy na łodzi, to jest livestream.
Nagrywasz, tak? A to jeszcze nie puszczaj, to jeszcze nie mów, bo nikt nie wszedł pewnie.
Ty, już jest live.
No nieważne, ale jakby transmisja, wiesz, zapisuje się potem, no nie widać, kto tu nie robi live'ów porządnie.
Tak, transmisja. <clears throat> Dokładnie tak.
Ja robię.
O, już jest łapka w górę, jest łapka w górę, mamy Skittlesy.
Mamy Skittlesy.
I tak sobie pływamy. Jest przepiękna pogoda. Co tu się dzieje? Mamy 21 stopni. Cześć Kuroku, witam cię bardzo serdecznie. Mamy 5 osób. Cześć Andrzej. Pokażę wam, kto siedzi naprzeciwko mnie. To jeden, jedyny, niepowtarzalny Kapitan Alien. Kapitanie, kapitanie, czy jesteś kapitanem na tym statku?
Hej!
Czapkę w drugą stronę zasłania.
<laughs>
No bo tak źle wyglądam, no po prostu, więc zrobię tak.
On chce być cool po prostu, on chce być cool.
Jestem skaterem i zrobię tak. Nie mam okularów niestety.
Jestem skaterem, jeżdżącym youtuberem.
Dokładnie, o co pytałeś?
Jak ci się podobają regaty?
Przefantastycznie.
Pozdrów wszystkich od swoich widzów.
Pozdrawiam wszystkich od czyich widzów?
Właśnie nie rozumiem tego. <laughs>
To pozdrawiam wszystkich twoich widzów w takim razie.
O, pięknie, pięknie. Czy Dev podejmie się tego samego? Dev, pozdrawiasz wszystkich widzów?
Ale pyszne Skittlesy.
Czyli nie podejmuje się tego.
Nie, pozdrawiam wszystkich oczywiście. O to chodzi. Proszę bardzo.
Słuchajcie, jak widzicie, jest fenomenalnie. Ja wam zresztą zrobimy sobie taki mały... O, cześć Gabi.
Tryb.
To jest...
O, cześć Gabi. <laughs>
O, nasza łajba, ale to tyle wystarczy z pokazywania tego. Dobra, jeśli nie spieprzę się do wody, to myślę, że będziecie mogli sporo zobaczyć. To znaczy, jak spieprzę się do wody, to zobaczycie jeszcze więcej.
Oho, dobrze ci idzie.
Dopóki telefon się nie włączy.
O!
Chcesz odporny kondom na telefon?
Nie, mój telefon jest wodoodporny.
Do 10 metrów.
A umie pływać?
Nie, ale ja umiem. Chyba. No i tak, generalnie jest bardzo pięknie, bardzo ładnie. Tam jest jakaś łódeczka. Witam. A, wita.m. A. O, a gardło mnie boli. Ej, tylko teraz nie majdajcie żaglem, co? Ja wiem, że to fajny materiał, jakbym się spieprzył do wody, ale...
Dawaj!
O, i... No i ciul. O! Very bad connection.
Taka linia w ogóle żadnej jakby sterowności. Chciała się nas przybliżyć, żeby nas dogonić, bo jeszcze jej podać
Very bad connection. No i co?
przed nią, tak nie wiem, 2 metry max, nie? I zaczęła się huśtać, w sensie tylko Monika zaczęła skakać z jednej i z drugiej strony.
Ciekawe, czy to się dalej nagrywa.
Chodzili tak. To tam w ciągu 2 minut tak rozbijała, ale tak niesamowite.
Ty też możemy rozbujać łódkę w sumie.
Wszyscy siedzą, a ona łazi.
Ej, ej, ej! Żadnego bujania łódką. Stream nie działa, stream nie działa, nie ma co pokazywać.
Działa, działa.
Czekaj, tak. Lewa, prawa.
Ja się przechylę.
O, LT, LT. Kurwa ma... To znaczy kurczę blade!
<laughs> Co, nie przeklinasz?
No ładnie.
Ja to nie, nic nie ważę, więc...
Zrobimy dachowanie łodzią.
Jasnie, ja wracam pod chociaż nie, pod pokładem nie można być.
Nie, stary, ja nic nie ważę, ja tu nie muszę nawet pomagać.
Ej, dobra, wychodzi na to, że nie ma co streamować, bo jest cały czas very bad connection, mimo posiadania LTE. Mam nadzieję, że to się chociaż nagra w przyzwoitej jakości i później się z Apple, to znaczy wgra. Pozdrówcie wszystkich bardzo serdecznie. O, świetnie wam idzie.
Pa!
Entuzjazm po prostu level 1000.
Bo jest gorąco.
Wracam dzisiaj do domu, będą nowe materiały, także czekajcie na to, czekajcie na kolejne streamy.
Łamie.
Pozdro.